Tak więc Buggy to trzydziestodziewięcioletni mężczyzna, którego poznajemy w drugim arku, czyli Orange Town. I to właśnie w tym tytułowym mieście spotyka go Luffy. Jest drugim po głównym bohaterze użytkownikiem diabelskiego owocu, który zostaje nam przedstawiony, a jego moc to podział. Buggy jest interesujący. Ma wiele tajemnic, których dla własnego bezpieczeństwa woli nie ujawniać. W dzieciństwie służył na jednym statku z Shanksem. W sumie można powiedzieć, że byli przyjaciółmi. Ale po pewnym istotnym wydarzeniu ich drogi się rozeszły, a Buggy zaszył się na East Blue, gdzie utworzył swoją własną załogę. I cóż, w pewnym momencie zaatakował portowe miasteczko Orange Town. Już prawie się tam zadomowił, ale zjawił się Luffy. Ukradł mu mapę Grand Line i uwolnił całe miasto spod jego terroru. No fajnie, ale co było dalej? Po upokarzającej porażce w walce z dwójką gówniarzy, Buggy został zmuszony do ucieczki z Orange Town, a że wszystko, co zostało z jego ciała, to głowa, dłonie i stopy, było to duże wyzwanie. Natomiast jego pozostała w mieście załoga również musiała ratować się ucieczką, zabierając ze sobą pozostałe fragmenty ciała swojego kapitana. W tym czasie Buggy odnalazł ląd i szybko próbował zorganizować sobie jakiś obiad, odnajdując małe, niepozorne ptaki. Przeliczył się jednak. Jego niedoszły obiad okazał się być pisklętami pewnego przerażającego ptaka, który lubował się w ludzkim mięsie. Przekonany o swoim geniuszu, Buggy obmyślił chytry plan, by schwytać bestię w wilczy dół. Jednak nawet ptasi móżdżek potwora potrafił z łatwością odkryć ten podstęp. Klaun miał już zostać pożarty, ale uratował go, powiedzmy, wrodzony paskudny smak. I tak Buggy trafił na ciekawą wyspę, pełną dziwacznych hybryd zwierząt i szybko poznał jej strażnika, Gaimona, który w pierwszym odruchu próbował przepędzić intruza z jego wyspy, by chronić swoich zwierzęcych przyjaciół. Jednak szybko odpuścił. W końcu w jego oczach Buggy wyglądał jak jakieś dziwne stworzenie. Gaimon ugościł swojego gościa najlepiej jak potrafił. Niestety klaun nie mógł zostać zbyt długo. Musiał odnaleźć swoją załogę, a raczej po prostu resztę swojego ciała. Niestety zaraz po oddaleniu się od brzegu, jego tratwa została zniszczona przez gigantycznego kraba. Na szczęście na miejscu była pewna przepiękna i tajemnicza kobieta, która uratowała śmiesznego mikruska przed morskim potworem. Błyskawicznie znaleźli wspólny język. Chłopak w słomianym kapeluszu i jej też zalazł za skórę, więc zawarli piracki sojusz. W końcu mieli wspólny cel – zabić tego dzieciaka, który im obu zniszczył życie. W tym czasie załoga Buggy'ego urządziła mu piękny pogrzeb, godząc się z tym, że ich kapitan poległ w bitwie. Więc siłą rzeczy pojawiło się jedno pytanie. Kto teraz będzie kapitanem? Jeden z oficerów byłby naturalnym wyborem, ale ani Kabaji, ani tym bardziej Moji nie godzili się na kandydaturę tego drugiego. Ich walka trwała długo, stanowczo za długo, by komuś z załogi chciało się to jeszcze oglądać. I tak, gdy oni walczyli, a wszyscy spali, lunatykujący lew Richie Śniąc o podbojach, pokonał obu oficerów, więc siłą rzeczy stał się nowym kapitanem. To już nie była załoga Buggy'ego, ale załoga Richiego. Niestety jego szczęście nie trwało zbyt długo. Cała załoga została zauważona przez tubylców, którzy zaatakowali i pokonali piratów bez jakiegokolwiek problemu. Buggy'emu w tym czasie z pomocą tajemniczej kobiety udało się odnaleźć swój cyrkowy okręt zacumowany u brzegu pewnej wyspy, ale na miejscu, oprócz swojego własnego grobu, zastał Cabajiego oraz Mojiego w krytycznym stanie. Jak się okazało, reszta jego załogi została porwana przez plemię kanibali, którzy już wrzucili ich do kotła. Jednak patrząc na fragmenty podzielonego ciała Buggy'ego, nie za bardzo wiedzieli, z czym mają do czynienia i jak się za to zabrać. Ale nagle wszystkie one połączyły się w całość, tworząc pozbawione głowy, dłoni oraz stóp ciało. Kanibale pierwszy raz widzieli coś takiego, dlatego nie potrafili się bronić. Zostali pokonani, a cyrkowa załoga nie mogła powstrzymać radości, widząc, kto przybył im z pomocą. Kapitan Clown Buggy we własnej osobie, razem z dwójką swoich oficerów oraz nowo poznaną kobietą z łatwością rozprawili się z kanibalami. I tak cała załoga zjednoczyła się ponownie, mając nowy cel – odnaleźć chłopaka w słomianym kapeluszu. A co się stało dalej? Kto wie, ten wie.